Jeżeli to kolano będzie dokuczało w jakiś taki wyjątkowo nieprzyjemny sposób, to umówiliśmy się z Justyną, że wtedy podejmie decyzję o tym, czy będzie się wycofywała z, z Tour de Ski, czy nie. Z tego co wiem z dnia wczorajszego, bo wczoraj się z nią kontaktowałem, no to kolano było oczywiście spuchnięte, ale tak, że na razie ona nawet nie myślała o wycofywaniu się z biegów. Aczkolwiek trzeba przyznać, że to jest sytuacja dynamiczna, może być tak, że jednego dnia będzie dobrze, natomiast drugiego dnia będzie już trochę gorzej i wtedy będzie chciała się wycofać. To jednak jest dosyć duży wysiłek dla kolana, no bo to jest kilka biegów wyczerpujących dzień po dniu. No dzisiaj jest dzień przerwy, mam nadzieję, że do tego przez ten dzisiejszy dzień ona się jakoś zregeneruje i jutro będzie mogła wystartować w lepszej kondycji. To się pojawiło w końcowej fazie okresu przygotowawczego. Natomiast nie było to uciążliwe podczas treningów narciarskich. No, ma jakieś e, problemy ze stawem kolanowym, niestety nie mogę podać e, rozpoznania, bo to jest jakby objęte tajemnicą lekarską. I w treningach, że tak powiem, takich w okresie przygotowawczym, treningach na sucho tak zwanych, czyli w bieganiu czy rowerze to kolano przeszkadzało. Natomiast w treningach już narciarskich to kolano jej tak za bardzo nie przeszkadzało. Jedyną techniką, która nie jest dla niej zbyt korzystna, to jest technika łyżwowa. I no, to, to na to trzeba będzie uważać. Natomiast przy innych, przy, in, przy bieganiu techniką klasyczną problemu być raczej większego nie powinno. Jej problem z kolanem w pewnych sytuacjach może być rozwiązany za odpowiednią jakąś tam rehabilitacją, a jeżeli to się rozwinie, no bo trzeba pamiętać, że ona cały czas tej nogi używa, prawda? To nie jest tak, że ona leży i czeka, aż się wygoi. No trochę jakby jedzie z przebitym kołem i startuje w rajdzie z tym przebitym kołem. Żeby zmienić koło, trzeba przerwać. No i ona teraz próbuje dojechać do mety na przebitym kole. No a jeżeli będzie, nie będzie to pozwalało, no to trzeba będzie robić jakieś inne ruchy. Inaczej ją leczyć. Tak rozmawialiśmy z Justyną, że jeżeli ten sezon będzie, da radę pobiec tak, jak będzie chciała, no to jeżeli da radę to przebiec, to po, po zakończeniu sezonu spróbujemy zrobić taki zabieg, który pozwoli na zamknięcie tego problemu z kolanem. Natomiast na razie to trudno mi powiedzieć, jak to będzie, ponieważ rokowania czy wyrokowanie w przypadku zdrowia, prorokowanie jest bardzo, bardzo ryzykowne, bo może być tak, że nie będzie wymagała tej operacji, może być tak, że będzie wymagała w połowie sezonu. Więc jakby ja bym się nie chciał jakby co do tego wypowiadać. Natomiast tak planowaliśmy, że jeżeli będzie problem i on nie będzie dokuczał, no to po zakończeniu sezonu będziemy ten problem rozwiązywali chirurgicznie.